Dziś pokażę Ci piętnaście rozwiązań, które wyglądają spektakularnie na zdjęciach w mediach społecznościowych, ale w codziennym życiu potrafią być bardzo męczące. I nie chodzi o to, żeby ich nie robić. Chodzi o to, żeby wiedzieć, na co się piszesz. Zaczynamy. piętnaście. Otwarta garderoba bez drzwi. Wygląda jak z paryskiego apartamentu. W praktyce kurz osiada na ubraniach codziennie, widać każdy bałagan, musisz utrzymywać perfekcyjną estetykę kolorystyczną. To rozwiązanie działa tylko wtedy, gdy masz bardzo mało rzeczy i ogromną dyscyplinę. W przeciwnym razie przestrzeń, która miała być ozdobą, jest miejscem, na które nie chcesz patrzeć. Warto też brać pod uwagę umiejętność utrzymania porządku przez pozostałych domowników, którzy będą korzystali z otwartej garderoby. czternaście. Otwarta półka nad blatem kuchennym zamiast szafek. Pinterest to kocha, ale tłuszcz i para wodna osadzają się na wszystkim. Trzeba myć naczynia nawet jeśli ich nie używasz. Wizualny chaos pojawia się błyskawicznie. To rozwiązanie jest dobre jako akcent, nie jako główny system przechowywania. trzynaście. Czarne baterie i czarna armatura. Są piękne, bardzo. Ale widać na nich każdy kamień, każdą kroplę wody, każde dotknięcie palcem. W Krakowie, gdzie woda jest dość twarda, to oznacza codzienne przecieranie. Jeśli nie masz na to przestrzeni mentalnej, wybierz coś mniej wymagającego. Albo impregnuj zlewozmywak, zaopatrz się w filtr zmiękczający wodę i wycieraj do sucha po każdym użyciu. Jeżeli masz swoje sprawdzone metody, to podziel się nimi w komentarzu. dwanaście. Wolno stojąca wanna w małej łazience. Na wizualizacjach luksus. W realnym życiu trudno ją sprzątać z każdej strony, brakuje miejsca na odkładanie kosmetyków, często jest niefunkcjonalna przy dzieciach. W małej łazience zabiera przestrzeń, której i tak jest mało. jedenaście. Zlew pod oknem bez przemyślenia otwierania. Piękny kadr. Zmywasz naczynia i patrzysz na ogród. Ale jeżeli jest źle zaprojektowany, to nie można otworzyć okna. Bateria koliduje z ramą. Trzeba montować składane, droższe baterie. To rozwiązanie trzeba zaprojektować technicznie, nie instagramowo. dziesięć. Brak górnych szafek w kuchni. Minimalizm, przestrzeń, oddech. Ale tracisz od trzydziestu do czterdziestu procent miejsca do przechowywania, wszystko ląduje na blacie, kuchnia szybko wygląda na zagraconą. W małym mieszkaniu to często bardzo kosztowna decyzja. dziewięć. Szklane drzwi do łazienki. Na zdjęciach designersko. W życiu brak prywatności, widać parę i zacieki, trzeba je myć non-stop. To dobre rozwiązanie do hotelu, ale nie zawsze do mieszkania rodzinnego. osiem. Białe, miękkie sofy bez zdejmowanego pokrowca. Są przepiękne i są pułapką. Plamy widać natychmiast. Czyszczenie tapicerki jest kosztowne. Stresujesz się każdym gościem. Jeśli sofa nie ma możliwości łatwego prania, to jest dekoracja, nie mebel użytkowy. siedem.
Otwarta przestrzeń bez wydzielonych stref. Salon, kuchnia, jadalnia i biuro w jednym. Problem to brak akustyki, brak prywatności, zapachy z kuchni w całym domu, bałagan widoczny wszędzie. Open space wymaga bardzo świadomego planowania, inaczej zaczyna być męczący. sześć. Dekoracyjne lampy bez funkcjonalnego oświetlenia. Jedna spektakularna lampa sufitowa i to wszystko. Efekt: niedoświetlone kąty, brak światła do pracy, zmęczenie oczu. Światło musi być warstwowe, ogólne, zadaniowe i nastrojowe. Instagram czy zdjęcia w katalogach pokazują zazwyczaj tylko nastrojowe. pięć. Piękna, czysta linia, ale odciski palców wszędzie, a mechanizmy, jeżeli są słabszej jakości, zużywają się. To świetne rozwiązanie w witrynie czy części szafek, nie zawsze w całej zabudowie. cztery. Beton architektoniczny bez impregnacji. Surowość, loft, klimat, ale chłonie plamy, jest trudny w czyszczeniu, bywa bardzo zimny w odbiorze. Bez odpowiedniego zabezpieczenia szybko traci efekt. trzy. Otwarte regały w małym salonie. Wyglądają lekko, ale eksponują każdy kabel, wymagają idealnej kompozycji, zbierają kurz szybciej niż zamknięte szafki. Nie każdy ma czas być stylistą własnego domu codziennie. dwa. Bardzo modne, mocne kolory w całym wnętrzu. Butelkowa zieleń, intensywny granat, terakota. Są piękne, ale szybko się nudzą, trudno je zmienić, ograniczają wybór dodatków. Trend nie równa się ponadczasowość. jeden. Brak przedpokoju i brak miejsca na brudną strefę. Instagram często pokazuje czyste wejścia do mieszkania bez butów, kurtek, kluczy. W realnym życiu wszystko ląduje w przypadkowym miejscu, pojawia się chaos, brakuje stałego miejsca na codzienne rzeczy. Najmniej instagramowe rozwiązania, jak szafa przy wejściu czy szafa gospodarcza, są często najbardziej potrzebne. Jeśli dotrwałaś do tego momentu, to pewnie widzisz już jedną wspólną rzecz. Większość tych rozwiązań nie jest zła. One są po prostu wyrwane z kontekstu. Otwarta garderoba może być piękna, jeśli masz mało ubrań. Czarna armatura wygląda świetnie, jeśli akceptujesz codzienne przecieranie. Brak górnych szafek w kuchni daje oddech, jeśli masz gdzie przechowywać rzeczy. Problem zaczyna się wtedy, gdy projektujemy pod obrazek, a nie pod życie. Instagram pokazuje moment, projektowanie wnętrz dotyczy codzienności. Na zdjęciu nie widać zapachu gotowania w całym mieszkaniu, śladów palców na frontach, kurzu na otwartych półkach, braku miejsca na odkurzacz. Dobre wnętrze to nie jest to, które robi wrażenie przez pierwsze pięć minut. Dobre wnętrze to takie, które po roku dalej działa.
Po trzech latach nie irytuje, po pięciu latach nadal jest twoje. I to jest ogromna różnica między estetyką a funkcjonalnością. Dlatego zanim zapiszesz kolejną inspirację, zadaj sobie trzy pytania. Czy to pasuje do mojego stylu życia? Czy mam czas i energię, żeby to utrzymywać? Czy to będzie wygodne w zwykły, przeciętny wtorek? Bo projektowanie wnętrz to nie jest tworzenie scenografii, to projektowanie codziennych nawyków. A jeśli coś jest i piękne, i praktyczne jednocześnie, to właśnie wtedy mamy naprawdę dobry projekt. Daj znać w komentarzu, który punkt był dla Ciebie najbardziej zaskakujący i czy masz w domu coś, co wyglądało lepiej na zdjęciu niż w rzeczywistości? Jeśli chcesz więcej takich praktycznych wskazówek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I pamiętaj, projektuj jak architektka, ale dla siebie.